Witam Was. Dziś idziemy na łowy pożywienia. Ze względu na to, że żywność robi się coraz droższa. Chcę Wam po prostu przypomnieć coś, co promowałem już wiele lat temu, jak przecież jak ten kanał się zaczynał. A mianowicie idziemy po nasze jedzenie, które nie kosztuje nic, z talerzykiem i jest dużo zdrowsze niż wszelkiego rodzaju warzywa, owoce, sałaty, tego typu rzeczy. Jest całkowicie za darmo przede wszystkim, ponieważ ceny dzisiaj tak skaczą do góry wszystkiego, że naprawdę no, robi się coraz bardziej ciekawie, więc pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić sobie takie proste śniadanie, które praktycznie nie kosztuje nic. Także lecimy w ogród. A więc tutaj nasz pierwszy łup. Talerzyk na ziemię, pyk. I co tutaj mamy? Kto wie, co to jest? Bluszczyk kurdybanek. Uważać zawsze, żeby nie złapać jakichś insektów, bo przed chwilą tu był. Ja sobie to od razu na takie mniejsze kawałki już będę rwał. Nie będę musieć później rozdrabniać ręką. Także zrywamy, cyk, cyk, cyk. Biorę górne wierzchołki, oczywiście cała roślina jest jadalna, kwiatki, wszystko można zjadać bez problemu. Także zbieramy, zbieramy, weźmiemy sobie jeszcze trochę kwiatków do ozdoby, cyk. Oczywiście to jest tutaj zależne, ile będziemy tego jedli, ile będziemy chcieli, ile nie będziemy chcieli. Tu już o zaraz porzeczki będą, już ładnie kwitną, już się niektóre zawiązują, pierwsze zielone kuleczki już są. No i co, zaraz obok co mamy? Kwiaty mniszka. No to już, bierzemy je. Za darmochę. Już od razu przypominam to, co tutaj się mówiło, że to te mleczko, które tutaj wychodzi, jest trujące. Nic z takich rzeczy, to jest typowy mit, co wam mogę nawet dać. O, pyk, mamy takie coś i można wszystko zjeść. Nic się tutaj nie dzieje, jak królik, nie? Królik też tak ścina. <laughs> To nawet też by można było zjeść, ale to już się zawiązuje w nasiona. Tego to sobie akurat podaruję. Dobra, zbieramy dalej. Dobra. Liście mniszka. Pyk. Od razu rwię na mniejsze kawałki. Idealne dla wątroby. Podziękuję wam na pewno, jak przestaniecie ją tymi słodkościami tam denerwować. Tylko dacie jej coś gorzkiego. Na pewno się ucieszy. Będzie jej zaraz lepiej. Poczuje się lekko. Będzie mogła się oczyścić ze wszystkich toksyn. Także już zbieramy.
E, co do mniszka, bo często mówicie mniszek, mlecz. Moi drodzy, to jest regionalna nazwa. E, prawidłowa polska nazwa to jest mniszek lekarski. Jednak ja z mojego doświadczenia wiem, że ta roślina na Śląsku się nazywa mlecz. Co prawidłowo nie jest właściwe, bo mlecz to jest całkiem inna roślina, jeżeli będziemy brali to w języku polskim. Dlatego na to musicie popatrzeć. Jak nie jesteście pewni, wpiszcie sobie ryzyko pomyłki, mniszek, szaman. Jest taki film, przypominałem go na karcie społeczności ostatnio nawet. Także tam możecie sobie zerknąć. Patrzcie, jak nam to tu idzie. Już, już, już tyle mamy. Oczywiście tym się nikt nie naje jeszcze. Także jeszcze tego trzeba więcej. Mniszek to jest też taka starodawna sałata, która kiedyś była. E, pochodzi z takich normalnych, dzikich sałat, tak bym to nazwał. Ludzie to kiedyś normalnie jedli. Jednak później sałaty zostały bardziej jak gdyby wypiętrzone do góry. No i jest jak jest. Zostały, wiadomo, poprawione, żeby było lepiej. No cóż, nic nie poradzimy. Kto tego nigdy nie jadł, ten będzie mieć przygodę życia, ponieważ to, do czego trzeba się przyzwyczaić, to jest troszeczkę gorzkawe, ale to się wszystko da opanować. Dobrze, szukamy dalej. Wszędzie tu pełno jedzenia, wszędzie. Pokrzywy oczywiście też można jeść. Chociaż do sałatki powiem wam tak, może się ktoś oparzyć, ale jak już chcecie pokrzywy jeść, to teraz robimy coś takiego, ten trik pokazywałem, można jeść na surowo. Bierzemy ją tak. Liście zawsze od dołu, liście na dole nie parzą. Teraz to trzeba wszystko ładnie pozgniatać. Zwi- zwinąć na pół, znowu zgniatamy. Jeszcze raz na pół, znowu zgniatamy. Teraz jeszcze raz na pół, znowu zgniatamy. Jeszcze raz i tak zgniatamy to praktycznie w całkowitą kulkę. O, łodygi, na łodydze może lekko poparzyć, także momencik, muszę to jakoś ee, jedną ręką ogarnąć. Dobra, oderwałem ten kawałek łodygi, bo na łodydze się tego tak nie da zrobić. Liście pozgniecamy, całe w kulkę możemy zwinąć, bzyt. O, coś takiego. To już teraz nie oparzy, co wam mogę pokazać. Wszystko gra i piszczy. Sorry, że ręce trochę brudne, ale są z konserwacji samochodu, bo się tak uwaliłem, <laughs> że jest tragedia. Ale no cóż, nie da rady tego domyć tak szybko. Także tak pokrzywkę można zrobić, ale szukamy dalej. Kolejna fajna rzecz, czosnaczek. Roślina, która smakuje czosnkiem. Nie trzeba kupować jakiegoś drogiego czosnku, e, który też czasami bywa różnie pędzony. Jak nie macie swojego, to też najlepiej po prostu, jak znajdziecie taką roślinę, można brać. Liść podobny do pokrzywy, absolutnie nie parzy. U góry białe kwiatuszki.
I pachnie intensywnie czosnkiem. Jak ją tak powąchacie, to czuć, stąd też jej nazwa czosnaczek. O tym był film, co tutaj siedzi. Jakiś żuczek. Dobra, niech se idzie. Schodź tu, bo cię zjem. <laughs> Dobra, poszedł se. Także zbieramy listki czosnaczku parę. Do tego dorzucamy. Cyk, cyk, cyk. Jak to szybko idzie. Teraz zbieram po trochę, ponieważ nie zbieram aż takich większych. Normalnie wziąłbym więcej ilości, ale nie chcę tutaj, żeby to za długo trwało. Dobra, kolejna ważna rzecz. Gwiazdnica, moi drodzy. Też już o tym był film. Jak wszystko sobie będziecie wpisywać, sobie znajdziecie, bo o wszystkim osobno był film. To jest gwiazdnica. Tak to wygląda. Cała roślina jadalna. O, takim kwiatuszkiem. Bardzo delikatna roślina. Zbieramy wierzchołki. Cyk, cyk, listki, cokolwiek. Wszystko można zjadać. Są mniejsze, większe. Także zbieramy. Cyk, cyk, idziemy dalej, bo tu już jest mało. Wiem, że tu jest jeszcze więcej u góry. Tutaj mamy przytulię, ale ta już się nadaje tylko na sok, ona już się klei. Ona tylko w bardzo młodej fazie nadaje się do zjedzenia, bo teraz może nam przełyk podrażnić, podrażnić, bo jak widzimy, te włoski się czepiają, stąd też się nazywa przytulia czepna. Także tej już teraz nie ruszamy. Co tutaj mamy kolejne? Mamy tutaj głuchą pokrzywę. Też dosyć ciekawa. To jest akurat fioletowa jasnota purpurowa. Ona pod różnymi nazwami występuje. To jest akurat jasnota purpurowa. Różnie ją zwią. To smakuje i pachnie troszeczkę na grzyby, także kto co lubi. To już z góry mówię. Parę do tego dorzucimy. Tutaj mamy większe zbiory jasnoty od e, gwiazdnicy już mi się myli. Dobra. Także cyk, cyk. Jedziemy dalej z tą gwiazdnicą. Tej można spokojnie więcej wrzucić, tak jak i mniszku czy pokrzywy. E, pokrzywa też oczyszcza nam krew. I tutaj to trochę niezdarnie rwie teraz. No ale cóż, nie poradzę inaczej. Jak się w jednej <laughs> ręce trzyma telefon, to jest po prostu troszeczkę utrudniona sprawa, żeby to wszystko ponagrywać tutaj. Ale damy radę. Cyk. Cyk. I zbieramy sobie.
Idealnie. Dobrze, popatrzymy, czy jeszcze coś ciekawego znajdziemy. Można jeszcze listki brzozy dorzucić na przykład. Też ciekawa opcja. Dobrze, jesteśmy przy kolejnym. Klasyk. Coś, czego nikt nie może się pozbyć z ogrodu, walczy z tym, zamiast to po prostu zjeść. Podagrycznik. Bardzo dobra rzecz. Tak wam fajnie stawy pooczyszcza. Jakaś dna moczanowa, te wszystkie różne rzeczy niestraszne z takim fajnym ziółkiem. Specyficzne w smaku, ale naprawdę warto. To jest jedno z takich super wiosennych ziółek, które się już pojawiają praktycznie, że na samym początku i naprawdę są super. To należy zioło do mojej złotej trójki, a następnie jest pokrzywa i mniszek. To są naprawdę super zioła. I patrzcie, już mamy prawie pełny talerz. To jeszcze nie wszystko, bo jeszcze jedną rzecz, którą teraz jeszcze można z niej skorzystać. Po nią idziemy, a mianowicie czosnek niedźwiedzi. Jakby nie inaczej. Pod spodem rośnie barwinek, cała masa tego akurat nie jemy. On w większych ilościach jest szkodliwy, także bierzemy sobie teraz. Jego tylko przeważnie używa się na jakieś napary, tego typu rzeczy. Zbieramy parę listków. O, znowu wzięliśmy jakiegoś żuczka. Tego nie chcemy. Także żuczka usuwamy. To jakieś troszeczkę popadało, powiało, także lecą jakieś pyłki z kwiatów tutaj leżą na tym, ale to tam za bardzo nie przeszkadza. Powyrzucać trochę, otrzepać te listki, żeby to pospadało. O, pyk, gotowe. Mamy cały pełny talerz. Teraz możemy też na różne sposoby podoprawiać. No i co? Mamy ten cały nasz talerzyk tutaj z tymi ładnymi ziółkami. Co teraz z tym zrobić? Teraz możemy to na różne sposoby po prostu sobie zrobić tutaj. Ja bardzo preferuję dodać troszeczkę kurkumy, dodać troszeczkę pieprzu, przede wszystkim dodać jakiegoś oleju. Może być lniany, może być olej konny. <clears throat> Mny. <laughs> Bardzo fajne. Można rozpuścić oleju kokosowego, trochę dodać. Można nawet je rozpuścić, polać masłem klarowanym, czyli tak zwanym ghee, ponieważ tłuszcze są tutaj do tego potrzebne. Jak zjecie same zielsko, to za chwilę będziecie znowu głodni. Tłuszcz jest potrzebny tutaj do tego. Można ugotować jajko, można usmażyć jajko, do tego dorzucić kto co lubi. Można zmlać siemię lniane, można dodać pestek słonecznika. E, różne sposoby. Można i nawet jakichś orzechów sobie tutaj dobrać. Bardzo fajnie kombinuje się z orzechem włoskim, jednak pamiętajcie wtedy uzupełnić omega trzy.
ponieważ będzie go brakować. Orzech włoski ma dużo omega sześć, także naprawdę różne sposoby. Można nawet i wziąć, jak ktoś je mięso mielone na przykład, sobie lekko podsmażyć, do tego dorzucić. Jedni znowu jedzą to z tatarem. Można nawet i hamburgera zwykłego, ale czystego hamburgera, nie tych tanich z marketu, bo przeczytajcie skład przede wszystkim. Czyli z prawdziwego mięsa hamburgera usmażyć i po prostu sobie razem z tym zjeść. Można steka z tym zjeść. Kto co woli. Tu jest naprawdę dużo. Ja dodaję przeważnie oliwki z oliwek, trochę soli, do tego pieprzu, kurkumy i po prostu mam tutaj taki posiłek. Raz w tygodniu zjem to po prostu z hamburgerem. Wtedy usmażę sobie takiego hamburgera czystego z mięsa, ponieważ zostawiłem sobie mięso raz w tygodniu. O, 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 coś tu jeszcze biega. Muszę go zaraz ewakuować, bo tego nie chcę zjeść. To jest w sumie dodatkowe białko, ale na ten moment nie jest mi potrzebne, także zaraz go tutaj muszę wynieść na dwór jeszcze, bo szkoda tej bratniej duszy, która tutaj sobie chodzi i przez przypadek dostała mi się do mojego talerza. Także, no cóż, <laughs> idę ją ewakuować. Także moi drodzy, to jest prosta metoda wykonania sobie posiłku. Oczywiście trzeba to dopasować. Jak będziecie robić z samych ziół, to naprawdę za chwilkę możecie być głodni. Tłuszcz jest obowiązkowy tutaj, w tym można nawet i łoju wołowego dodać, cokolwiek, jakikolwiek jadalny tłuszcz do tego można sobie dorzucić. U dodatki, jeżeli ciężko pracujecie, to tak jak mówiłem, wtedy jakieś mięso czy siemię lniane, coś do tego więcej, żeby to po prostu podkręcić, dodać do tego białka jeszcze, żeby to było bardziej, lepiej trzymało. Ale główne składniki macie praktycznie za darmo, rosną wszędzie. Ja wam przypominam, był taki film, gdzie jadłem w środku Krakowa zioła. Jadłem już też w środku Warszawy zioła. Można znaleźć bez problemu, to nie jest jakiś wielki wyczyn, trzeba po prostu patrzeć. W samym centrum Krakowa jadłem po prostu zioła jadalne prosto z trawnika, nieumyte, ponieważ te też nie są umyte, bo ja już to zdążyłem zjeść tą sałatkę. <laughs> Nawet mam trochę zęby zielone, ale za chwilę znowu będą białe przez to, ponieważ jedna ważna rzecz, pożywienie może być drogie, ale jeżeli wy będziecie jeść zapychacze, a zapychaczem jest chleb, produkty z mąki różnego rodzaju, różnego rodzaju słodycze, ziemniaki, tego typu rzeczy, to są po prostu zapychacze. Tym się nie najecie, to zjecie dwie kanapki i za dwie trzy godziny znowu będziecie głodni. Ja zjem teraz taką sałatkę z tłuszczem i ja na niej przelatam cały dzień. Bez problemu.
Nie będę głodny i dostarczyłem mojemu organizmowi wszystko, co potrzebuję. Jak muszę gorzej pracować, ciężką robotę muszę wykonywać, wtedy dorzucam na przykład teraz mięso do tego. Kiedyś tego nie robiłem, wtedy dorzucałem jajko gotowane na przykład, czy usmażone, obojętnie. Lepiej by było, jakby było takie na miękko albo gotowane. To są najlepsze dwie opcje, jeżeli chodzi o jajko. Do wyboru, do koloru. Różnymi rzeczami możecie to pouzupełniać. Tak jak mówię, możecie to też orzechami pouzupełniać, co chcecie. Orzechy też w naturze idzie znaleźć. Jest wiele drzew, nawet w środku miasta, różnych orzechów, które już sam nieraz widziałem, sam nawet zbierałem raz leszczynę w środku centrum miasta, stało drzewo na ziemi. Wszyscy przechodzą, nikt tego nie zbiera, a to jest jedzenie. Pójdziesz do sklepu i zapłacisz dwadzieścia, trzydzieści, a może i lepiej za kilo orzechów, a gdzie one leżą na ziemi i wystarczy je tylko pozbierać. Także da się zrobić, da się przeżyć tanio, tylko tak jak mówię, nie zapychacze. To tak jak ten pan, który gdzieś tam kiedyś w Nigerii bodajże byli z reportażem, co wam już mówiłem, i on po prostu tak patrzy, mówi ten reporter, czemu nie bierzesz sobie tu jakichś ziemniaków, chleba do tego, a gościu mu mówi, ja się chcę najeść, a nie się zapchać. Czyli oni dobrze wiedzą, że po prostu to są zapychacze, bo on jadł tylko i wyłącznie mięso na przykład. Nie chciał nic innego, bo mówi, za chwilę będzie znowu głodny. Także moi drodzy, talerze w dłoń, widelce w dłoń i do ogrodu zbieramy nasze jedzenie po prostu, które nie będzie nam dużo kosztować. Naprawdę można wiele zaoszczędzić i przede wszystkim jest zdrowe. Nikt tutaj nic nie kombinował przy tym. Co jest takie ważne, bo warzywa, owoce to jest wszystko przekombinowane już. To nie są te, jak wpiszecie sobie, jak wyglądały warzywa w średniowieczu, to zobaczycie bardzo fajne obrazy czy owoce. To w ogóle nie jest to. To się w ogóle nie czypi. Nie, nie wiem, co to jest. To mutanty, które dzisiaj mamy w sklepach, jeszcze przeważnie są niedojrzałe. I jemy później takie niedojrzałe i zamiast nam dodać to energii, to nam jeszcze rabuje energię i czujemy się gorzej, słabiej i jest po prostu wszystko do bani. Także, moi drodzy, tyle na dziś. A żeby jeszcze więcej z tych rzeczy zobaczyć, wpiszcie sobie albo wejdźcie na mój kanał. Macie playlisty zrobione. Jest playlista co jeść, jest playlista jedzenie, przepisy i najważniejsza playlista rośliny jadalne. Tam jest więcej takich różnych sałatek, które wcześniej dawno temu robiłem. To jest po prostu taki przypominający film też i dla widzów nowych, ponieważ dawno już nic nie pokazywałem, bo nie chcę się za bardzo powtarzać, ale mamy dużo nowych widzów i po prostu widzę, co się też dzieje wokół, jak te ceny szybują, dlatego pokazuję Wam alternatywę, którą można wykonać. Także tyle na dziś, trzymajcie się, hej!